Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe.
Podczas II wojny światowej cały obszar Polski dwukrotnie stał się areną działań wojennych, które odcisnęły silne, negatywne piętno na życiu mieszkańców. Równie dotkliwe, a nawet bardziej wyniszczające okazały się straty związane z wrogą okupacją. W Polsce wskaźnik zniszczeń przypadających na jednego mieszkańca był najwyższy na świecie. Rabunkowa polityka okupantów przyczyniła się do nadmiernej eksploatacji zasobów krajowych, dochodu narodowego i majątku społecznego. Po zakończeniu wojny sytuacja rolnictwa w województwie krakowskim była niezwykle trudna, szczególnie w rejonach, gdzie przebiegł front. Szkody spowodowane przez niemieckiego okupanta miały różnoraki charakter, uderzając w produkcję roślinną, zwierzęcą i gospodarstwa rolne. Znaczne obszary ziemi ornej i upraw zostały zniszczone przez budowę schronów, poligonów, okopów oraz bunkrów. Pola były zaminowane, zachwaszczone i wyjałowione, a wiele terenów pozostawało nieuprawianych. Brakowało zwierząt pociągowych i hodowlanych, a zwierzęta zarodowe zostały wywiezione. Niszczeniu uległy domy, budynki gospodarcze, maszyny i narzędzia rolnicze, a poważne straty odnotowano także w drzewostanie leśnym. Szkody te powiększyły działania Armii Czerwonej, która grabiła, niszczyła i rekwirowała mienie. Przegon zdobywczego bydła i wypas zwierząt na zasiewach zbóż zmniejszyły zapasy paszy i żywności dla lokalnej ludności. Zniszczenie stanu ryb w rzekach i stawach przy użyciu granatów pogłębiło kryzys żywnościowy. Wszystko to doprowadziło do katastrofalnej sytuacji materialnej mieszkańców wsi oraz gwałtownego spadku produkcji rolniczej, pozostawiając przed województwem krakowskim ogromne wyzwanie odbudowy rolnictwa po wojennych zniszczeniach. Wojna miała katastrofalne skutki dla polskiego rolnictwa, które poniosło ogromne straty pod okupacją niemiecką. Niemcy odbierali chłopom znaczną część plonów i zwierząt, narzucając przymusowe kontyngentny, w ramach których do Rzeszy wywieziono aż 1250 ton tysięcy zboża. Rabunkowa gospodarka obejmowała nie tylko zboża, ale także cukier, kartofle, buraki i tłuszcze. Rekwirowano bydło, trzodę chlewną i owoce, a drastycznemu zmniejszeniu uległ również obszar upraw, co skutkowało spadkiem zbiorów pszenicy o prawie połowę oraz żyta o 1/3. W latach 1939-1945 rolnicy utracili 75% pogłowia koni, 60% bydła, prawie 6,5 miliona sztuk trzody chlewnej i 3,5 miliona owiec, a w wyniku pacyfikacji zniszczono 675 tysięcy gospodarstw rolnych. Już podczas kampanii wrześniowej w 1939 roku polska wieś zaczęła ponosić tragiczne straty, gdyż niemieckie wojska dokonywały pacyfikacji miejscowości, które znalazły się na drodze Wehrmachtu. Wojska niemieckie paliły wsie i mordowały mieszkańców, a bez żadnego uzasadnienia militarnego zniszczeniu uległo 476 polskich wsi, co pochłonęło życie ponad 16 tysięcy osób. Dopiero podczas Późniejszej niemieckiej okupacji zorganizowany rabunek produktów i żywności dotknął polskie rolnictwo jeszcze bardziej drastycznie. Wieś była zmuszona do oddawania znacznej części swoich plonów i żywego inwentarza, co doprowadziło do ogromnych strat gospodarczych oraz pogłębienia się kryzysu aprowizacyjnego. Udajmy się teraz do podziału ziem polskich między Związkiem Radzieckim oraz Niemcami, który zapoczątkował dramatyczne zmiany dla mieszkańców wsi. Na obszary wcielone do Niemiec, Pomorze, części Mazowsza, Białostoczyznę, Śląsk oraz Wielkopolskę spadła fala wysiedleń, która z dnia na dzień pozbawiła domów aż 900 tysięcy ludzi. Często dawano im jedynie 15 minut na spakowanie się, po czym cały ich majątek przejmowali Niemcy. W efekcie tysiące rodzin zostało brutalnie wyrwanych ze swoich miejscowości i zmuszonych do szukania nowego życia na nieznanych terenach. Teraz straty biologiczne i ekonomiczne. Statystyki dotyczące strat polskiego rolnictwa w latach 1939-1945 są zatrważające. W wyniku okupacji polscy rolnicy utracili 75% pogłowia koni, 60% bydła oraz, jak wcześniej powiedziałem, 675 tysięcy gospodarstw, co wtedy stanowiło 25% wszystkich gospodarstw sprzed wojny. Kiedy niemieckie oddziały okrążały wsie, najpierw rabowały produkty przeznaczone na kontyngentny, następnie przymusowo wywożono młodych ludzi do pracy, a podejrzanych aresztowano i wywożono do obozów koncentracyjnych. Straty ludności miały druzgocący wpływ na wiejską gospodarkę, gdyż brakowało rąk do pracy na roli. Niemcy wywozili zboża, bydło i ludzi do pracy przymusowej, co jeszcze bardziej pogłębiało kryzys aprowizacyjny na polskiej wsi. W wyniku działań wojennych i okupacji Polska została zniszczona na ogromną skalę, a po zakończeniu wojny krajowe rolnictwo musiało dźwigać się z ruin, aby wyjść z dramatycznej sytuacji. Podczas wojny Niemcy wywieźli z Polski ponad 1,2 miliona ton zboża, a straty w infrastrukturze wiejskiej sięgnęły przynajmniej pół miliona gospodarstw, przy czym szacuje się, że mogło ich być nawet 700 tysięcy. Polska, kraj o silnych tradycjach hodowli koni, straciła od 70 do 80% pogłowia tych zwierząt oraz ponad 60% bydła mlecznego. Rabunkowa polityka niemieckiej i radzieckiej okupacji doprowadziła również do utraty prawie 7 milionów sztuk trzody chlewnej. W samym wrześniu w 1939 roku niemieckie wojska spacyfikowały prawie 500 wsi, brutalnie mordując mieszkańców i niszcząc ich dobytek. Po zakończeniu wojny zbiory pszenicy i żyta były niższe o 40 do 50% w porównaniu do poziomu sprzed 1939 roku, a odbudowa rolnictwa była skomplikowana przez brak rąk do pracy, narzędzi oraz zwierząt gospodarskich. Wielu ludzi wciąż cierpiało z powodu głodu, gdyż zniszczone i zaminowane ziemie nie mogły się nadawać do uprawy. Niestety sytuacja rolników pozostała trudna także po wojnie Kiedy to Polska zobowiązana była dostarczyć płody rolne, w tym do ZSRR, często na bardzo niekorzystnych warunkach. Polskie rolnictwo oraz inne gałęzie przemysłu musiały oddawać więcej niż uzyskiwały w zamian. Dodatkowym obciążeniem było odbudowanie majątku i zasobów, które pod koniec wojny żołnierze radzieccy zarabowali lub zniszczyli. Rosjanie również przyczynili się do wyniszczenia polskiego rolnictwa, rabując wioski podczas ofensywy przeciwko Niemcom w latach 1944-1945. Armia Czerwona, posuwając się naprzód, masowo kradła pozostałe w gospodarstwach bydło, które często było wywożone na wschód, w głąb ZSRR. Rabunek dotknął nie tylko terenów polskich, lecz także wschodnich Niemiec, takich jak Dolny Śląsk, Opolczyzna, Pomorze Zachodnie czy Ziemia Lubelska, gdzie grabiono majątek gospodarstw niemieckich. Wiele z tych gospodarstw zatrudniało Polaków, w tym dzieci, które wcześniej zostały odebrane rodzicom przez Niemców. W 1945 roku Rosjanie pędzili z Polski ponad pół miliona sztuk bydła. Poszło 100 tysięcy owiec oraz ponad 200 tysięcy koni. Nawet pod koniec wojny, na początku 1945 roku, Armia Czerwona przeprowadziła masowy wywóz dóbr. Ponad 70 tysięcy ton cukru oraz dziesiątki tysięcy ton zboża zostały wywiezione w głąb Rosji. Dodatkowo Polska już po zakończeniu wojny musiała dostarczyć do ZSRR 150 tysięcy ton zbóż i jeszcze większej ilości ziemniaków. Tego rodzaju grabieże osłabiły rolnictwo, które próbowało odbudować się z powojennych zniszczeń, walcząc o przetrwanie w nowej rzeczywistości. Niestety w czasie II wojny światowej Polska, w tym polskie rolnictwo, zostały ograbione z każdej strony, tak przez Niemców, jak i przez Rosjan. Straty polskiego rolnictwa są nieporównywalne, większe niż chociażby Francji czy Wielkiej Brytanii. Z potężnej zapaści gospodarczej Polska musiała bardzo długo wychodzić, a rabunkowa polityka ZSRR po wojnie wcale tym nie pomagała. Polskie rolnictwo podczas II wojny światowej znajdowało się w wyjątkowo trudnej sytuacji z powodu okupacji rabunkowej, eksploatacji oraz zmian w organizacji pracy. Mimo to wieś polska odegrała istotną rolę, nie tylko zapewniając żywność, ale także wspierając ruch oporu. Oto kilka ciekawostek na temat rolnictwa w Polsce w czasie wojny. Podział ziem między III Rzeszę a ZSRR. W wyniku paktu Polska została podzielona między Niemcami i ZSRR, co miało ogromny wpływ na polskie rolnictwo. Na terenach zajętych przez Niemców, czyli w generalnym gubernatorstwie, wprowadzono system wyzysku, a w zachodnich województwach przyłączonych do III Rzeszy wprowadzono rolnictwo w stylu niemieckim. Z kolei na wschodzie pod okupacją Rosji majątki ziemskie i większe gospodarstwa zostały znacjonalizowane, a ich właściciele często deportowani na Syberię lub do Kazachstanu. Przymusowe kontyngenty żywnościowe. Okupacyjne władze niemieckie wprowadziły system przymusowych kontyngentów, co oznaczało, że polscy rolnicy musieli oddawać część swoich plonów i produktów zwierzęcych na potrzeby III Rzeszy. Kontyngenty obejmowały nie tylko zboże, ziemniaki i mleko, ale również mięso, jaja oraz inne produkty spożywcze. Gospodarka rabunkowa. Niemcy stosowali politykę rabunkowej eksploatacji zasobów rolnych na ziemiach polskich, zabierając nie tylko produkty żywnościowe, ale również inwentarz żywy i maszyny rolnicze. W konsekwencji rolnictwo w Polsce uległo wyniszczeniu.
Brakowało narzędzi i środków do produkcji, co obniżało jej wydajność. Wiele gospodarstw zostało zniszczonych lub rozgrabionych, a samowystarczalność polskiej wsi znacząco spadła. Praca przymusowa rolników. Niemcy masowo wysyłali Polaków na przymusowe roboty do Rzeszy, a jedną z głównych grup robotników byli rolnicy. Ocenia się, że około 2,5 miliona Polaków zostało wywiezionych do Niemiec, gdzie pracowali w gospodarstwach rolnych i fabrykach. Przymusowa praca była wyczerpująca, a warunki życia robotników przymusowych były często bardzo ciężkie, z niskimi racjami żywnościowymi i brakiem podstawowej opieki medycznej. Rola wsi w polskim ruchu oporu. Polscy rolnicy odegrali ogromną rolę we wsparciu ruchu oporu. Na wsi znajdowały się schronienia dla partyzantów. Prowadzono tajne magazyny żywności, a nawet produkowano broń. Partyzanci korzystali ze wsparcia rolników, którzy ryzykowali życie, by dostarczyć im jedzenie i ukrywać ich przed niemieckimi patrolami. W lasach i wsiach funkcjonowały także tajne drukarnie oraz środki szkoleniowe dla żołnierzy Armii Krajowej i batalionów chłopskich. Tajna produkcja żywności na potrzeby cywilów i partyzantów. Gospodarstwa kolonistów niemieckich. Na ziemiach zachodnich i północnych, włączonych bezpośrednio do III Rzeszy, Niemcy tworzyli gospodarstwa kolonistów niemieckich. Polscy rolnicy byli z tych terenów przymusowo wysiedleni, a ich ziemię przekazywano osadnikom niemieckim. Miało to na celu germanizację ziem i zasobów rolnych. Wysiedleni Polacy byli zmuszeni do zamieszkania w generalnym gubernatorstwie lub wywożeni na przymusowe roboty. Kryzys żywnościowy i głód. Mimo okupacyjnego wyzysku i przymusowych kontyngentów, rolnicy często borykali się z głodem i niedoborami żywności. Wywożenie zasobów do Niemiec i zniszczenie infrastruktury rolniczej sprawiły, że wielu Polaków cierpiało na skutek niedoboru jedzenia. W miastach żywność była reglamentowana, a wieś, mimo że produkowała żywność, także borykała się z trudnościami. Sytuacja ta doprowadziła do rozwoju czarnego rynku, na którym handlowano żywnością po wysokich cenach. Eksperymenty rolnicze Niemców. Niemcy prowadzili na terenach polskich eksperymenty rolnicze, testując nowe odmiany roślin oraz infrastrukturując produkcję. Eksperymenty miały na celu zwiększenie wydajności rolnictwa, jednak były prowadzone z myślą o zaspokojeniu potrzeb III Rzeszy, a nie lokalnej ludności. Wprowadzono również obowiązkowe instrukcje co do upraw, które mogły służyć niemieckiemu przemysłowi przetwórczemu, takie jak buraki cukrowe czy ziemniaki. Przemyt i wymiana handlowa. Myślę, że historia polskiego rolnictwa podczas II wojny światowej jest niezwykle dramatyczna i pokazuje, jak ogromne straty poniosła Polska nie tylko w kontekście ludzi, infrastruktury, ale także w sensie ekonomicznym. Wiele osób, które żyły na wsi, zostały dosłownie pozbawione wszystkiego: ziemi, zwierząt, narzędzi, a nawet życia. Rabunkowa polityka okupantów, zarówno niemieckich, jak i radzieckich, pogłębiła kryzys, nie tylko na poziomie materialnym, ale i społecznym. Z jednej strony wojna zmusiła ludzi do ogromnego poświęcenia, ale z drugiej Wieś polska była jednym z fundamentów przetrwania narodu. Rolnicy, mimo zniszczeń, nie tylko starali się przetrwać, ale również wspierali opór, co pokazuje ich ogromną determinację i solidarność w obliczu niewyobrażalnych trudności. Po wojnie odbudowa rolnictwa jednym z najtrudniejszych wyzwań, ale poświęcenie i upór wsi były kluczowe dla odbudowy całego kraju.